Dźwięk, że poszło.
Poszło.
No. Nowy rok, nowi my. I Adrian to miał pomysł jakiś z tej okazji.
Tak, od tej pory będziemy mówić same mądre rzeczy, więc zacznijmy mówić same mądre rzeczy.
Tylko na poważnie.
Tak, z kupy. Chyba z tym, z założeniem nazwy, bo to było SB.
A druga nominacja, już wystarczy, Adrian, wystarczy
To
Tak.
już.
SB.
Już mamy to.
Mi się bardzo...
Adrian, już, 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 już.
Będę się oświadczał, zapukał, dostał po ryju i uciekł.
Poczekaj, poczekaj.
O, to pomyłka, to był manekin, bo tam mieszka Krawcowa. To przepraszamy za usterki. 3, 2, 1.
I co to miał być żart taki, tak?
I teraz, nie, i teraz, nie, i teraz.
Nie, ale to serio tak myślałeś, że będziemy...
Nie, tak, i teraz wchodzimy, bo już jest teraz, będzie na montażu, będzie już...
No.
Jak możesz tak mówić?
A nie, teraz ją ten... Pukasz, pukasz, pukasz ją, pukasz.
Puszka 27.
Dobra.
Teraz jest enter i proszę bardzo, no, nowe, stare, nowe dziady. No i teraz już, po tym, co było przerwane i 3, 2, 1, teraz już wracamy do starego pierdolenia głupot. No i pan przemówi.
No dobra. Nie no, dziś standardowo, tak jak zwykle, będziemy wybierać najciekawsze wydarzenia sportowe. Tym razem nie miesiąca, tylko ostatnich chyba...
Ostatniego czasu.
Ostatniego czasu, no.
Działo się dużo w święta.
Tak to będzie. Działo się?
Okres, po angielsku period. Święta były też. Mikołaj był.
Znaczy, no ja się w święta też nie nudziłem.
Mikołaj Święty jest pierdolnięty.
Nie nudziłem się w święta, rzeczywiście się działo.
Pojadłeś.
A i to będzie na żywo? Ja coś mam. Prezent mam.
No.
Ale jeżeli to jest wędlina, to nie wezmę.
Nie, nie wędlina? To nie jest wędlina?
No, mam nadzieję, że coś wpłynie.
Tak, to jest sałatka jarzynowa z tego, ze stołu.
Wstanie. Pan wstanie.
Nie, bo wychodzę poza kadr, wyjdę poza kadr.
Ojej.
Nie no, to tu stań. Jest dla pana, mamy order podwiązki i najlepszy sprzedawca. Tadam, tadam.
Co tu wygrawerowałeś?
Ja to ten, piłą tarczową.
Dziękuję bardzo. No, zaraz będę miał zawał. <laughs> Tak, zaraz będę miał zawał.
To jest... Schudłeś.
A Adrian zrobił dobry uczynek i dzisiaj przy tej dacie plus.
Dobra, zaczynamy pierwszą kategorię zaraz.
Tak.
Co to będzie? Najlepsza prognoza.
Ojej. Bo...
Nie będzie to prognoza pogody, będzie to prognoza przyszłości.
Uuu.
Pani z Wielkiej Brytanii wróży z czego?
Właśnie myślałem...
Z fusów!
Ze szparagów.
Ze
Ojej.
Ze szparagów.
szparagów?
No bierze szparagi.
Ja nie lubię szparagów. Mhm.
Skąd ona bierze te szparagi teraz, kurde?
Z rynku, z Lidla, z rynku, ryneczek Lidla.
Kupuję z Turcji.
Zamrożone jakieś bierze szparagi, rzuca i wie, co się wydarzy.
Kupuję z Turcji.
To podobnie wróżyła ta z tego Piraci Karaibów też robiła i rzucała na stół, wiadomo było, gdzie mają płynąć.
Tak. A w Bułgarii kiedyś była taka babka, Baba Wanga, ona nie widziała na oczy i też. I mówiła, że w tym roku będzie koniec świata, Wezywiusz wystrzeli.
I był koniec świata?
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale to w tym, 23.
Ale
A, w tym ma być.
Tak.
ona żyje, to ja bym ją trenera wziął, bo za Michniewicza dałaby radę?
Nie, nie, nie. Nie dałaby, bo ona nie widzi.
A, nie żyje.
I nie żyje.
A, nie żyje, no to jest problem mały, no tak.
Typowała coś tam takiego bardziej życiowego, co tam się wydarzy w rodzinie królewskiej, czy...
Mhm.
Jeśli chodzi o sport, to tylko była prognoza, że Anglia zdobędzie mistrza świata w piłce nożnej kobiet, bo chyba są takie zawody. Szparagi w ogóle?
Nie, ja nie.
Nie wiem, a jak wyglądają?
Jakbyś tam, jakbym tak ci pokazał dłoni, te linie tutaj są linia życia, linia szczęścia, miłości.
Linia życia, taki zespół był Kombi.
Że są dwa zespoły kombi, jest jedno kombi i kombi przez dwa i.
Kurde, tego nie znam.
I Kombi jest założony przez Łosowskiego, przez tego łysego. Żadne inne kombi nie istnieje.
Robił prognozę?
Normalny dzień, zawsze black and white. Zajebista piosenka, najlepsza, która mi się podoba kombi.
Pamiętam taką historię, opowiadał mi kiedyś ktoś, że był na koncercie SBB, była kiedyś taka grupa SBB,
SBB, no.
No.
znakomita.
Ze Śląska chyba byli
A
I tak, i tam grał
oni.
tego jeszcze nie...
Antelos Apostolis. Dzisiaj w składzie na gitarze Radosław, na kontrabasie Adrian.
No tak, na kontrabasie zawsze gra się w ten sposób.
Tak.
Bardzo ładnie pokazałem.
I uwaga, już nie pamiętam na czym.
Nie no tak, kontrabas tylko tak.
I na skrzypcach Antemos Apostolis. I nagle to było w sali kongresowej, konsternacja, taka cisza i nagle z trybun ktoś krzyczy: Angelos Apostolis, ty chuju! No i tak to właśnie przedstawili tego.
Bardzo niegrzecznie,
Zespół SBB.
Druga nominacja, druga prognoza. Raków Częstochowa. Jest taka prognoza, że Raków Częstochowa zagra w Lidze Mistrzów.
Mhm.
że stadion Rakowa ma być nazwany ten Pelepszun.
Jak?
Pelepszun.
Czemu?
No.
No w hołdzie Pele Papszun, no Pelepszun będzie się nazywał stadion.
Adrian, powiem ci tak.
Imienia Pelepszuna.
Nowy rok, nowi my.
Chociaż przystanek Pelepszun 1. <laughs>
0-1. Hmm?
Jakiś tam gość, ekspert od jakiegoś menadżera piłkarskiego zrobił symulację, kto tam z kim będzie grał i iluś sezonów i wyszło, że Raków Częstochowa zagra w Lidze Mistrzów za 100 lat.
<laughs>
Jak przejmie ich probierz, to 95.
Ja od razu powiem, że widziałem predykcję, bo ktoś ustawił w Football Managerze, co się będzie działo za 100 lat do przodu w polskiej piłce i są dwie potęgi.
No to właśnie coś tego typu właśnie było.
Polonia Bytom i Olimpia Grudziądz. To są drużyny, które za 100 lat wygrywają mistrza.
No to na tej samej zasadzie właśnie Raków Częstochowa zagra w Lidze Mistrzów.
Ludziom to się nudzi wybitnie, kurwa.
Tak.
Która nominacja, która prognoza lepsza?
Ten Raków, Raków jednak, Raków jednak.
Że Raków zagra w Lidze
W Lidze Mistrzów.
No.
Mistrzów, a za 100 lat może nie być Ligi Mistrzów.
A za 100 lat może nas nie być.
Albo Liga Mistrzów będzie tą najgorszą.
Za 100 lat nie będzie ludzkości w ogóle.
Najlepsza walka. Pierwsza nominacja to
Najman Jóźwiak?
dwóch lekkoatletów polskich. Jeden z lekkoatletów chyba o nazwisku Urbaniak.
A zmieniamy miejsca?
Dobra, siedź, jak ci dobrze, bo tam napierdziałeś już.
Ten Urbaniak w Sylwestra poszedł na stację benzynową celem zakupu specyfików w płynie.
Rac.
Po drodze przechodził obok jakiegoś bloku i dojrzał w oknie jakąś panią. I to był obiekt jego westchnień. To jakaś biegaczka. Pójdę. Poszedł, zadzwonił i kto mu otworzył drzwi?
Krawcowa.
Inny lekkoatleta, a nie lekkoatletka. Bęk, bęk.
Wspólnym treningu.
Zakończył ze złamaną nogą. Najciekawsze w tym jest jeszcze, że ta pani w tym czasie była ze swoim chłopakiem gdzie indziej. Że on...
Mój.
Tak jak w Tytusie. Jak zobaczył, Tytus szedł gdzieś i zobaczył też kształty takie fajne tego i mówi: oto kobieta, o której marzę, wiśniowe lica, czarne spojrzenie, jeśli mnie zechce, to się ożenię. Będę się oświadczał, zapukał, dostał po ryju i uciekł. O, to pomyłka, to był manekin, bo tam mieszka Krawcowa. To ja nie wiem, a tu ty wyglądasz jak atomek.
Jak to było w Bolku i Lolku? Bo była Tosia, Tola.
Tola.
Z kim ona była bliżej?
Z wiewiórką.
Z Reksiem.
Zastanawiacie się, bo było ich dwóch. Ona jedna. Krasnolud.
Koniec z tą nominacją, przejdźmy już do następnej.
A potem było 40 Roninów.
Druga nominacja, druga walka, hokeista NHL.
Uła.
Amerykański Krzysztof Oliwa.
Mhm.
A.
To Krzysiek kiedyś się naparzał chyba, nie?
Bardzo. Lubił.
Bardzo dobry był naparzacz.
To była walka sezonu. Odbył karę, tam 5 minut chyba. Wyszedł taki nabuzowany i strzelił 2 gole w ciągu 34 sekund. Za każdym razem w tym sezonie, kiedy się napierdziela, to później strzela gola.
Mhm.
Bardzo dobrze.
Czyli ma taką dobrą krew w sobie. My byliśmy na hokeju.
Nie, bo GKS Tychy grał z GKS-em Katowice, półfinał Pucharu Polski, no i tam doszło do jakichś tam przepychanek, że tam my wam pokażemy, a wy nam też pokażemy, po co mnie w dupę, a ty mnie w dupę.
W Europie.
I ktoś, jakiś, wiesz, milicjant, któremu konar zapłonął, wiesz, gazem psiknął i wyszło tak, że awanturę sproponowali Tyszanie i Tychów nie wpuszczają na finał z Unią Oświęcim.
Uuu. Nie ma, głosujmy.
To która walka bardziej się panom podobała?
No tego z manekinem.
Tak. <laughs>
Tego, co poszedł tam na górę.
Ale wiecie dlaczego? Bo jest wątek miłosny. Temu facet czasami jak myśli sercem,
Co, znał tą kobietę chociaż? Ale że miał flaszkę ze sobą, to poszedłby sobie tą flaszkę.
Tak. Jak facet myśli sercem, to głupieje.
głupieje.
Jak myśli tym, co jest w kroczu, to jest wtedy mądry, tak?
Głowa i główka.
Tego nie.
Kobiety, ujawnijcie się, jak nas oglądacie.
Napiszcie, Adrian, ja ciebie oglądam. Nie, ale Adrian.
Nie, Adrian, kocham cię!
Oj,
<laughs>
bo jestem za bardzo romantyczny, tak nie piszcie. Żeby fiut stał jak grzyb atomowy.
Tego nie.
Kobiety, ujawnijcie się, jak nas oglądacie.
Ja chciałem romantycznie, a ty od razu...
No a co, to nie jest
A ty...
A to nie jest romantyczne?
romantycznie?
Nie, bo ty od razu do porno. Ta bogini Gypsy jest taka polska aktorka. Jak ja dopiero pierwszy raz zobaczyłem film z nią, jak ona tak przeklina tam.
Jak? W czym ona grała?
Ale zauważyliście, że w ogóle w każdym filmie
W Titaniku? <laughs> W Titaniku nie grała chyba.
Pierwszy pomysł dobry to miał Silvio Berlusconi.
Uuu.
Panowie, przed wami jakieś ważne mecze, Inter, Milan, Juventus.
Juve.
Jeżeli wygracie z którymś z tych najlepszych zespołów,
To im przyślę dziwki.
Bunga, bunga!
przyprowadzi cały autobus prostytutek. Już jeden mecz grali z Interem.
Z nich strzeli bramkę i sete.
I?
No chyba pół autobusu musiał przyprowadzić, bo był remis.
Nie, czekaj, a z kim grała Monza teraz?
Zremisowali, z Interem zremisowali. No więc chyba pół autobusu musiał tam przyciągnąć.
Nie, ale lepszy remis niż po prostu taka niespodzianka, no.
Mogliby tak...
No wyobraź sobie, że jesteś zawodnikiem Monzy.
To bym pierdał na samobuja i wyszedłbym.
No i dobra, no i wygrywacie i chciałbyś, żeby tam autobus z prostytutkami przyjechał?
No nie wiem. A niech sobie przyjeżdża, dlaczego nie?
<laughs>
Brawo! Najadły się, napiły, to
Dziękujemy.
Nie wiem.
wypierdal. <laughs>
Kibice w Argentynie mieli, bo tam chyba jakiś Alvarez jest, nie?
Uuu. No dużo.
Chyba Alvarez i został mistrzem świata teraz.
Jimenez i Alvarez, dwóch braci.
I Alvarez z partnerką gdzieś tam był, w jakimś centrum handlowym.
I w Brighton był jakiś Argentyńczyk.
Podeszły dzieci, chciały zrobić zdjęcie z panem Alvarezem.
I ich dzieci?
<laughs> Nie jakieś dzieci inne. Chciały... No i on był gotów, a partnerka jego życiowa powiedziała, że nie ma czasu.
Że fuck off dzieci.
I poszli sobie dalej.
Nie mam make-upu dzisiaj.
Jak się zakończyło? No zakończyło się tym, że te dzieci zrobiły aferę wielką w internecie.
Popłakały się.
No bo to nieładnie takie.
Ktoś założył tam jakiś fanpage pod tytułem Petycja o to, żeby zawodnik pod tytułem Alvarez rozstał
Mhm.
Wy?
się ze swoją partnerką. 20 tysięcy osób wypełniło jakiś tam wniosek, żeby on się rozstał.
A, no tak. No bo to takie te.
20 tysięcy osób jest za tym, żeby się rozstał ze swoją żoną.
Ale do takiej sytuacji bym nie dopuścił. No skoro dzieci chcą, żeby sobie zrobić z nimi zdjęcie, dać im autograf, oczywiście, że tak. No, wchodzą na stadion, dzięki temu ja zarabiam pieniądze.
Pracy. Tak.
Ileś tam. Że ja bym tym dzieciom, to oczywiście, że dał zdjęcie, oczywiście, że tak. I przez ulicę szedłem z mamą, bo tam jeszcze jakieś tam sprawy miałem tam w Grodzisku, jak już babcia zmarła, to i gość jakiś idzie i tak wiesz, tink! Zajarzył pana, ja mówię, no to ja. Możemy sobie zrobić zdjęcie? Kurwa, brat mi nie uwierzy, żeby ja sobie zrobił zdjęcie z panem. Ja mówię, no dobra.
Mhm.
<clears throat> To samo kiedy szedłem na cmentarzu na Powązki, tam do taty, tak się spacerowałem, tam rodzina szła, dwóch synów i pan i pani, pani nawet fajna.
Kurwa, to się źle układa.
To pan Adrian możemy zrobić? No tak, i sobie zrobiliśmy zdjęcie przy śmietniku na cmentarzu.
Tak. Więcej medali.
Póki co żadna kobieta do mnie nie podeszła po autograf.
Ostatnio podeszła do mnie taka pani z taką puszką i zapytała, czy mam pieniądze, żeby wrzucić, i mi dała takie czerwone serduszko.
Ani zdjęcia wspólnego.
Naprawdę. To była kobieta.
To ostatnio, to rok temu.
Proszę kobiety, zgłaszajcie się, piszcie do Adriana. Adrian, między wierszami to...
Tak. Co tam kobiety? Panowie, te.
Nie, no czuję się jak stary jebany dziad, kurwa, autentycznie. Taki, kurwa, taki, wiesz co, nie masz sił do niczego.
Czujesz, no, czujesz ten ciężar 50. Kurwa, taki, że już wiesz, że jest taki wielki, taki kurwa, taki wiesz, taki wyszczany się czujesz, no mówię.
To po moczu, to mogę coś powiedzieć?
Ja tak miałem po 40. Uwaga, uwaga, przerywamy program, bo tu ma pojawić się anegdotka o moczu.
Ja chciałem tylko powiedzieć, taka anegdota o moczu.
Znienacka.
Jeżeli na przykład Adrian pójdziesz do swojego urologa, to jest jakieś tam dla mnie też doświadczenie, tak?
Byłem raz.
Musicie na takie badanie być przygotowani. Kiedy już myślisz, że wyjdzie chodzić z tego gabinetu, on mówi, tutaj jest kozetka. Proszę położyć dłonie na tej kozetce. I pan doktor mnie wtedy zaskoczył. Po badaniu szybko zrzucił z dłoni rękawiczkę. Więcej nie powiem.
Dobra, koniec anegdotki.
Dziękuję.
Wracamy do ostatniej nominacji w kategorii najlepszy pomysł.
Bardzo, bardzo fajne.
Pomysł reprezentanta Martyniki.
O!
Ostatnio ten reprezentant wybrał się w podróż prywatną, co prawda, ale jest piłkarzem, no to w kategorii sportowej to się pojawiło.
No na fakturę.
Wybrał się do Paryża. Na lotnisku przeszukano im bagaż. I co się okazało, że co było w tym bagażu?
Marihuana!
I to był dobry pomysł. No.
Marihunanen.
100 kg kokainy.
Dlaczego w ogóle nie wolno przerzucać narkotyków z granicy za granicę, no?
A to dopiero jest 100.
Miał latać z kilogramem w kółko? Jak ktoś chce przerzucić, niech sobie przerzuca, no może potrzebuje, może ktoś chory jest i potrzebuje.
Ale 100 kilo.
No 100 kilo potrzebuje, no Jezus, no.
100 kilo, czyli tak jakby my powiedzmy, że każdy z nas waży 100 kilo.
No kurczę, ja ważę trochę więcej.
No to ja też trochę więcej.
No ale dobra, no jak ktoś, no jeden wypije szklankę piwa, mu starczy, a drugi musi wypić 3 litry piwa, no Jezus, no.
Ale 100 kilo, to jest 100.
No to co z tego, no?
Czyli na przykład 100 kilogramów.
Jak ktoś musi więcej, no musi więcej.
Ale kto z was kiedykolwiek na lotnisku miał bagaż, który ważył 100 kilo?
Ja byłem raz na lotnisku, także nie wiem.
<laughs>
A wódkę w samolocie to pić można.
Tak, ja raz widziałem, jak pan...
A piłeś?
Nie.
Ale sporo się...
Nie, bo w tym roku wielkie wydarzenie, zmiana montażysty.
Ale też wielkie...
Bo dotychczas montowałem ja i wychodziliśmy jak jakieś kurna przygłupy podobno.
Ja nie rozumiem w ogóle tego.
Tak.
Teraz zmiana montażysty i będziemy wychodzić jak inteligentne młode osoby.
Jak chudzi mądrzy.
Jak politycy.
Nie.
Więc ktoś dotrwał do tego momentu programu, to żeby wpisał w komentarzu, że rzeczywiście wyglądamy dużo lepiej.
Dużo mądrzej, dużo, dużo młodziej
Jakie?
Tak.
nawet niektórzy.
Jesteście piękni. O, tak wpiszcie w komentarzu.
Do usłyszenia.
Ahoj, panie Bobrze.